Katarzyna. Imię pełne klasy, siły i inteligencji. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co oznacza i jakie cechy kryją się za osobami, które je noszą? Dziś zagłębimy się w historię tego imienia, jego znaczenie i wpływ na osobowość kobiet, które je noszą. Imię Katarzyna wywodzi się z języka greckiego i pochodzi od słowa kataros, co oznacza czysta lub nieskazitelna. Było ono popularne już w czasach starożytnych, a w Europie zyskało szczególne znaczenie dzięki świętej Katarzynie Aleksandryjskiej, niezwykle mądrej i odważnej kobiecie, która stała się symbolem intelektu, determinacji i niezłomności. W Polsce imię Katarzyna od wieków cieszy się ogromnym uznaniem i jest jednym z najbardziej popularnych imion kobiecych. Katarzyny to osoby niezwykle inteligentne, pewne siebie i niezależne. Od najmłodszych lat wykazują się bystrością umysłu i dużą intuicją. Są ambitne i zdeterminowane, co sprawia, że świetnie radzą sobie w życiu zawodowym. Mają naturalne zdolności przywódcze i charyzmę, dzięki czemu często zostają liderkami. Potrafią odnaleźć się w każdej sytuacji i podejmować trafne decyzje, nawet w trudnych okolicznościach. Z drugiej strony, Katarzyny bywają wymagające wobec siebie i innych. Stawiają wysokie standardy zarówno w pracy, jak i w relacjach osobistych. Są lojalne wobec swoich bliskich i gotowe do poświęceń, ale nie lubią, gdy ktoś próbuje je kontrolować. To kobiety o silnym charakterze, które potrafią wyrażać swoje zdanie i nie boją się bronić swoich przekonań. Mają również ogromne serce. Są opiekuńcze, troskliwe i gotowe pomagać innym, choć nie zawsze okazują to wprost. W historii i kulturze imię Katarzyna nosiło wiele wybitnych postaci. Katarzyna Wielka, cesarzowa Rosji, była jedną z najbardziej wpływowych kobiet w historii Europy. Katarzyna Medycejska odegrała kluczową rolę w polityce Francji. W Polsce znane Katarzyny to między innymi Katarzyna Nosowska, charyzmatyczna wokalistka i autorka tekstów, oraz Katarzyna Cichopek, popularna aktorka i prezenterka telewizyjna. Każda z nich wniosła coś wyjątkowego do świata, w którym żyła, udowadniając, że Katarzyny potrafią osiągać wielkie rzeczy. Czy wiedziałeś, że w numerologii Katarzyna często przypisywana jest do liczby osiem? To liczba związana z siłą, autorytetem i zdolnościami przywódczymi. Katarzyny potrafią inspirować innych i wyznaczać nowe ścieżki, a ich energia i determinacja sprawiają, że są w stanie pokonać każdą przeszkodę.
A teraz twoja kolej. Czy znasz Katarzynę, która wyróżnia się niezwykłą charyzmą i siłą charakteru? A może sama nosisz to imię? Daj znać w komentarzu, jakie cechy najlepiej opisują Katarzynę. Podziel się swoją opinią i nie zapomnij zasubskrybować, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia!